Dobra, wyszła w trakcie montażu kolejna różnica. Słuchajcie, w tym nowym silniku nie ma tych otworów tutaj w głowicy. Dodatkowo ta powierzchnia nie jest w ogóle obrabiana, więc jakieś ze trzy milimetry wystaje i haczy nam o ramę. I teraz jest opcja taka, albo wyciągamy silnik, nawiercamy, szlifujemy tutaj, albo po prostu zostawiamy, przeszlifujemy tylko tutaj i zostawiamy bez, bez tych śrub mocujących. Ewentualnie jeszcze może na założonym silniku, wtedy te otwory wykorzystamy jako otwory prowadzące. Tutaj widać, widać w, ty, w tym miejscu. Nie ma. I to samo jest po drugiej stronie, nie? Czyli tutaj te elementy w ogóle nie są obrobione. Widocznie w tym nowym Suzuki e, pominęli to mocowanie. Rama jest pewnie inaczej zrobiona. Zobaczymy, co z tym zrobimy, nie? Może zamontuję silnik na razie bez tego, a na ramie się nawierci i nagwintuje. Wtedy otwory w ramie wykorzystam jako prowadzenie. Nie wiem, zobaczymy na razie. Gdzie z tej strony, z tej strony musiałem zeszlifować ze trzy milimetry. I tutaj nie ma, nie ma tego otworu z gwintem. Silnik siedzi w ramie. Łatwo nie było. Powiem wam, że pojedynkę jest ciężko to wrzucić. No, wydaje się, że jedną szpilkę złapaliście, druga nie pasuje, coś tam trzeba poluźnić. Miałem wrażenie, że ten nowy silnik jest milimetr szerszy, bo te wszystkie mocowania, te, te regulacje, które są tutaj, wszystko trzeba było popuścić. Teraz pokażę wam to miejsce, gdzie musiałem podszlifować. Tutaj widzicie, to, to jest to miejsce, gdzie, gdzie nie ma gwintu i gdzie ta powierzchnia nie była obrabiana. W tej chwili praktycznie to doszło do ramy. E, tutaj jest wszystko ok, tu jest poskręcane, silnik siedzi tak jak, jak trzeba. No i, i tutaj ewentualnie nie widać tego pewnie, bo jest ciemno. Tutaj mamy miejsce, żeby nawiercić i nagwintować ten otwór. Czy ja to będę robił? Nie wiem, zobaczymy. I teraz tak, nie przykręcałem tego silnika jeszcze całkiem mocno. Ja go chcę najpierw odpalić, niech on się ułoży w tej ramie i potem podokręcamy te wszystkie mocowania według serwisówki kluczem dynamometrycznym. Na razie to jest, to jest tak z ręki przykręcone.
Następny etap to będzie elektryka, ale na dzisiaj to ja już nie mam siły. Zmęczył mnie dzisiaj ten silnik. Tu y, widzę, że nie wiem jak, jak temat będzie zbiorniczka wyrównawczego w momencie, kiedy będę chciał podłączyć ten y, cewki na dwie świece. Tutaj fajka pewnie będzie przeszkadzała, więc nie wiem, czy nie trzeba będzie coś tam wykombinować z tym zbiorniczkiem. A może wejdzie, nie wiem. Zobaczymy, będziemy się tym martwić później. Na razie na dzisiaj kończę, mam dość.